Jak ręcznie wprowadzić dekret księgowy związany z wydatkiem na pojazd w Rewizorze nexo, nexo PRO? Rewizor nexo oraz nexo PRO ułatwia ręczną dekretację kosztów związanych z eksploatacją pojazdów. W celu wprowadzenia wydatku na pojazd od strony zapisu księgowego przejdź do modułu Księgi, Dokumenty księgowe. Rozwiń górne menu Dodaj. Wydatek na pojazd możesz wprowadzić zarówno jako dekret księgowy lub polecenie księgowania. Wprowadzanie zapisu rozpocznij od wyboru właściwego rejestru księgowego. Gdy wybierzesz rejestr powiązany z rejestrem VAT zakupu, na dekrecie aktywny stanie się link Wydatek na pojazd. Kliknij na niego. Program wyświetli okno z danymi dotyczącymi wydatku na pojazd. Poszczególne parametry możesz ustawić samodzielnie. Natomiast jeżeli dokonasz wyboru pojazdu zapisanego w systemie, program automatycznie uzupełni pola dotyczące odliczenia VAT i procentu ujęcia wydatków koszty. W zależności od wybranego rodzaju kwoty podaj wartość netto lub brutto wydatku. Następnie kliknij OK. Program automatycznie rozbije podaną kwotę na poszczególne pozycje zapisu księgowego, wartość brutto, koszty uzyskania przychodu, odliczany VAT, a także wartość niestanowiącą kosztów. Dla każdej pozycji określ odpowiednie konto księgowe, podając jego pełny numer lub wyszukując numer konta za pomocą instynktu. Pamiętaj, że dokument księgowy może zostać automatycznie powiązany z zapisem w ewidencji VAT. W tym celu rozwiń górne menu Zapis powiązany i wybierz opcję Dodaj lub Zaktualizuj zapis VAT. Do powiązanego zapisu zostanie automatycznie dodany wskazany na dokumencie księgowym pojazd wraz z parametrami dotyczącymi odliczenia podatku VAT. Na zakończenie kliknij Zapisz, aby wprowadzić zapis księgowy do programu.